Dla odmiany otwieram saszetkę Ekstraklasa dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć, Hobby Box, yy, grubość chuda. <laughs> No i nie ma tu raczej żadnego hitu, ale sprawdzamy, jakie karty przytrafią się właśnie z tej tutaj paczuszki, która tu stawia duży opór. No i sprawdzamy, lecimy Śląsk Wrocław, Lech, G K S Katowice, Kowalczyk, następnie Bartłomiej Kłudka, ponownie mamy Bartosza Nowaka z G K S-u, następnie kartę numerowaną dwadzieścia jeden na dwa trzydzieści Bartłomiej Kłudka, no i ostatnią kartą jest, o nie, jeszcze jedna karta jest, tutaj mamy Macenko z Śląska Wrocław i ostatnia karta to debiut, proszę bardzo, Rafał Gikiewicz. O, proszę bardzo, taka karta, klub Debiut Chronicles. Ok, no nawet fajnie to wygląda. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.